No, mów. Czekaj, czekaj, lód i D na końcu, czy T? T jak dup... Nie. Dupa? Dobra, T, T, <laughs> okej.
Co? Z zapytaniem?
Tak?
Bierz.
Dobra, jest. Następne mam Bóg z... Normalny Bóg Boży. <laughs> Boży Bóg.
Dobra, prawe ostatnie.
Dobrze.
Pierdolisz.
Dobrze. Napis dobrze.
Znowu?
No, znowu.
Kurwa cię zajebie.
Znowu.
Dalej.
No.
Lód. Przez us, us otwarte.
Ale... I T na końcu?
Nie, kurwa. No tak.
Dobra, jest. Lód.
Lody czy lód?
No lód, lód. Tylko przez U zamknięte.
Lewe, lewe ostatnie.
Lód przez U otwarte i T na końcu.
Prawe ostatnie, ty debilu, kurwa.
Haha.
Co?
Haha, no! Tak mam napisane.
Co? Co? Jeszcze raz. Co, kurwa?
Prawy dolny róg. Ostatni. Haha.
Co?
Ha! Ha!
To lewa strona ostatnie, ty debilu, kurwa.
No to lód przez U otwarte i T.
To jest to, kurwa, drugie.
Co drugie? Co mam kliknąć?
Kurwa. Lewa strona dół.
No L, U otwarte T.
O kurwa. Prawa strona dół.
No haha. Popłakałem się ze śmiechu. Ty też.
Ile jest kabli łącznie?
Sześć.
Sześć, super. Ma żółty?
Nie mam żółtego. Mam cztery czerwone, jeden biały i jeden czarny. No.
Okej.
I?
Okay.
Licznik.
I czwarty.
No prze przeciąłem już, źle było.
To co teraz jest?
No inny jakiś, no muszę przeciąć. Który?
A jaki jest ostatni przerzut?
Czarny.
Przedni czwarty.
No przeciąłem, źle było.
<laughs> Teraz znowu czwarty ma być.
No ile razy mam ciąć, kurwa? Nie patrz, nie patrzysz na pięć przewodów, tylko na sześć przewodów cały czas.
Kurwa. No właśnie teraz musisz patrzeć na pięć, bo przeciąłeś jeden.
No to nic, ale przewodów masz tyle samo, no kurwa, tyle, że jeden przeciąłem.
To i tak w dwóch po dwóch tak pokazuje mi kurwa przedni czwarty.
<laughs> No weź, kurwa, nie rób jaj!
<laughs> Sześć.
W numerze seryjnym.
Ostatnią.
No siódemkę.
No to przedni na trzecim.
No, dobra, mamy to.
Oh shit.
Ja.